Nasze filmy nie mają na celu urażenia Twoich poglądów politycznych. Jeśli jesteś osobą o słabych nerwach, wyłącz ten film. W naszym wideo staramy pokazać się prawdę na podstawie wypowiedzi różnych osób z grona politycznego w zabawny sposób. W jednym z programów na Polsat News wyemitowany został krótki fragment, w którym stacja postanowiła ukazać hipokryzję lewicy, którzy przyjęli hasło mieszkanie prawem, nie towarem.
Mieszkanie prawem, nie towarem.
W praktyce jednak posłowie lewicy doskonale sobie zdają sprawę z wartości towaru, jakim jest nieruchomość. Tomasz Trela posiada 3 mieszkania. Marek Rutka oprócz 3 małych mieszkań ma też 2 garaże. Włodzimierz Czarzasty jest współprzewodniczącym, współwłaścicielem domu, mieszkania i nieruchomości zabudowanej. Sylwia Spurek posiada współwłasność 4 mieszkań i 44-arowej działki. Robert Biedroń posiada udziały w 4 mieszkaniach, natomiast Krzysztof Śmiszek aż w 6. Odziedziczył też gospodarstwo rolne. Jak się zdaje, posłem, który najlepiej na lewicy rozumie rynek nieruchomości, jest Maciej Gdula, który oprócz mieszkania ma 3 lokale użytkowe, które przyniosły mu w ubiegłym roku ponad 178 tysięcy.
Wpis z tweetu posłanki lewicy Anny Marii Żukowskiej. My nie piętnujemy najmu jako takiego, tylko braku alternatywy w postaci mieszkań komunalnych. One wszak też mają powstawać na wynajem po niskich regulowanych czynszach. Radek Kierbowski na swoim Twitterze opublikował roczne zarobki posłów lewicy z wynajmowanych mieszkań. Podczas wystąpienia przewodniczącego lewicy Roberta Biedronia w RMF24 zaproponował bardzo kontrowersyjne hasło: głosujesz na Konfederację, nie idę z tobą do łóżka. Robert Biedroń znany jest jako osoba, która walczy za tolerancją i równością, czego nie pokazał podczas wystąpienia w RMF24.
I też apeluję do wszystkich dziewczyn szczególnie. <laughs> Dziewczyny, naprawdę to, co oni wam chcą zrobić, to jest wielkie kuku. I kiedyś była taka akcja, nie czytasz, nie idę z tobą do łóżka. To ja proponuję, żeby zastosować, głosujesz na Konfederację, nie idę z tobą do łóżka. I mówcie to dziewczyny, tym wszystkim chłopakom, którzy chcą głosować na Konfederację, bo to, co oni chcą zrobić, to jest prawdziwy kaganiec na wolność tych dziewczyn.
Na początku lata 2021 roku w Polsce nastąpił kryzys migracyjny. Aby zachować bezpieczeństwo Polski i utrudnić uchodźcom przedostanie się do naszego kraju, powstała ustawa o budowie muru na granicy. Podczas głosowania 46 posłów lewicy głosowało przeciw.
Proszę, moje stanowisko, jeżeli chodzi o ten mur na granicy polsko-białoruskiej, jest takie, że on po prostu i tak nic nie da. To są wyrzucone pieniądze w błoto, a w razie jakiegokolwiek konfliktu zbrojnego taki mur czy tam płot jest kompletnie nieprzydatny i nie będzie żadną przeszkodą. Także moim zdaniem to jest tylko bicie politycznej piany, nikomu nie służące, a niestety, ale niszczące również przyrodę. Tutaj to też trzeba podkreślić, ponieważ Puszcza Białowieska, tylko 1/3 Puszczy Białowieskiej jest w Polsce, a reszta jest na Białorusi i oczywiście no to jest ważny problem. Tak? Natomiast jeżeli chcieli...
Pawła Krutula pani zna i kojarzy?
Słucham?
Pawła Krutula zna pani może, kojarzy?
Oczywiście, oczywiście tak.
To kolega pani poseł z Nowej Lewicy, ale z Podlasia. I wie pani, on zmienił zdanie i on jest za tym murem, za tą granicą, za tą zaporą.
Tak, oczywiście.
Marka Balta pani może kojarzy?
No cóż, tak, oczywiście kojarzę.
To taki europoseł, też od was. Marek Balt mówi, że też zmienił zdanie, że jest to potrzebne, ponieważ dostrzegł aspekt, który nie był w ogóle w żaden sposób dostrzegany, że jednak na granicy polsko-białoruskiej miała miejsce wojna hybrydowa.
Nie wiem, w którym momencie oni to zmienili to zdanie, natomiast oczywiście szanuję ich zdanie, ale oczywiście moi koledzy mogą się mylić zwyczajnie.
Logika i hipokryzja lewicy została po raz kolejny ukazana podczas wystąpień w RMF24. Ustawa Fit for 55 między innymi chce ograniczyć podróżowanie samolotami, a od 2035 roku ma wejść zakaz sprzedaży aut spalinowych.
Profesorze, profesor, poseł Lewicy jest moim gościem. Panie profesorze, panie pośle, dlaczego Lewica popiera zakaz rejestrowania samochodów spalinowych od 2035 roku?
Może zacznę od tego, że rząd, jeżeli uważa, że to jest tak tragiczny program, tak tragiczne rozwiązanie, to dlaczego nie był w stanie go zablokować w Radzie Unii Europejskiej?
Dobrze, a teraz pytanie, dlaczego Lewica to popiera?
Dlaczego nie uważamy, że to jest straszny zakaz?
Nie, nie, inaczej. Wy nie tylko nie uważacie, że to jest straszny zakaz, wy to poparliście. To powiem od razu, o co chodzi, proszę państwa. 14 lutego było drugie, ostateczne już głosowanie w tej sprawie w Parlamencie Europejskim i za zakazem rejestrowania samochodów spalinowych. Głosował Robert Biedroń, Marek Belka, głosował premier Cimoszewicz, Leszek Miller głosował. Wszyscy, cała lewica, calutka lewica, łącznie z Sylwią Spurek, która weszła do Europarlamentu z listy pańskiej partii, czyli Wiosny, a teraz jest Zielona.
Tak, chociaż to głosowanie ostatnie, które było, było na Radzie Unii Europejskiej.
To ostatnie, tak, ale mówimy o głosowaniu w Parlamencie Europejskim.
Tak. Nie, ale jasne, nie będę kręcił od razu. Przejdźmy do rzeczy.
Dlaczego lewica to poparła?
Trzeba odchodzić od tych źródeł emisji, które są duże. Transport to jest duże źródło emisji, to jest 20%. W tych 20% 70% <clears throat> to emisje z samochodów spalinowych indywidualnych.
Panie pośle, no skoro pan tak mówi, z emisji samochodów spalinowych indywidualnych, pan akurat jest świetnym przykładem. Ma pan dwa SUV-y. Jak najbardziej spalinowe, jak najbardziej indywidualne, jak najbardziej duże. Silniki 2 czy 3 litrowe, przepraszam, tak z ciekawości spytam.
Jednego nie zaliczyłbym jako SUV-a, jest to po prostu kombi.
To jest crossover, panie pośle, i on jest traktowany, to prawda, on jest traktowany jako SUV.
Ale też przyjechałem rowerem, panie redaktorze, tutaj, jak głównie jeżdżę po Warszawie rowerem.
Ma pan, proszę pana, ja panu przypomnę, bo może pan tego nie pamięta, Subaru Outback to jest ten crossover, no i Volvo XC90 to największe Volvo.
Tak, ale dobrze, że pan zapytał o to Subaru, bo to jest pytanie o to, jak długa jest żywotność samochodów.
To jest
Moje Subaru ma 18 lat.
ale za to Volvo jest całkiem nowe.
Jeżeli by było kupione w 34 roku, to znaczy, że jeździłoby mniej więcej do 2050.
Pod warunkiem, panie pośle, że miałby pan gdzie to Subaru na przykład zatankować.
To prawda. I teraz jakby chcę...
Nie, bo pan powiedział, że lewica wspiera to. To wróćmy może do polityki, a nie do pańskich zamiłowań motoryzacyjnych. Bo ja nie mam nic przeciwko temu, że pan miał porządne samochody. Tylko pytanie brzmi, dlaczego naprawdę chcemy zmusić ludzi do tego, a nie skłonić?
Tak, to jest dobre pytanie, czy to jest zmuszanie ludzi, czy to jest zmuszanie koncernów, żeby szukali...
No to jest zmuszanie ludzi, byśmy nie mogli...
Nie, nie, to się nie zgadzam.
No panie pośle, przepraszam, to jest telefon komórkowy. Kiedyś miałem wyłącznie stacjonarny i nikt mi nie zakazał trzymania w domu stacjonarnego. Ja sobie oprócz stacjonarnego kupiłem komórkowy, a później zrezygnowałem nawet ze stacjonarnego. Tak działa mój wybór. Wybieram to, co wygodniejsze. A wy chcecie mi narzucić to, że muszę jeździć. Ja bym bardzo chciał jeździć, proszę pana, samochodem elektrycznym. Wie pan, ile kosztują samochody elektryczne? Bo ja sprawdziłem przed programem.
Wiem.
Najtańsze są powyżej 100 tysięcy. Znalazłem, proszę państwa, to jest dla państwa oferta i to będzie ostatnie, co powiemy teraz w tej części rozmowy. Proszę państwa, jeden z portali polecę wam. 10 aut poniżej 150 tysięcy. Okazja, krzyczy portal.
I teraz rzeczywiście...
Czyli jak macie wolne 150 tysięcy, to możecie sobie państwo kupić samochód szybciutko.
I teraz rzeczywiście jest tak, że jeżeli nie będzie tanich alternatyw wobec samochodów spalinowych, jeżeli nie będzie transportu publicznego, to ludzie sami wywalą te regulacje w powietrze.
Głosowaliście za tym, bo was na to stać, powiem brutalnie, tak.
Nie, nie, nie. I powiem tak, teraz zrobię deklarację na rok 2035. Jeżeli nie będzie tanich alternatyw, to sam założę żółtą kamizelkę i pójdę protestować.
RMF24, Interia.pl, poseł Maciej Gdula, jeszcze bez żółtej kamizelki będzie z nami.
Dziękuję.
Panie pośle, bo są badania partii, nie wiem, czy wyście też zrobili takie badania, z których wynika, cytuję, że to żre, że ludzi to interesuje ten temat. I ja mam wrażenie, że to naprawdę interesuje, bo co prawda perspektywa roku 2035 wydaje się w ogóle wiecznością, zwłaszcza dla ludzi bardzo młodych, to jednak to wcale wieczność nie jest. W tej chwili mamy około 30 milionów samochodów zarejestrowanych. To znaczy, mamy ich więcej, inni mówią, że mniej, to trudno się połapać tak naprawdę, ile tych samochodów jest, bo ja znalazłem dane od 26 do 30, prawie chyba 8 milionów.
Mamy 30 tysięcy w pełni elektrycznych aut. To jest 1 promil. 1 promil. No, jakby to panu powiedzieć? To przecież, ja wiem, będzie tych aut więcej, tylko że i cena spadnie, podobno, tak wszyscy mówią. Tylko no, na razie proponowanie Polakom, wywalcie ten swój złom, przesiądźcie się do Tesli, brzmi jak kpina z ludzi.
Ale nikt tak nie mówi. W ogóle nikt nie mówi, że trzeba będzie w 2035 wywalić samochody na złom.
Nie, ale wie pan,
Nie. Ale ludzie tak to odbierają. Ale to jest część, moim zdaniem to jest część kampanii wyborczej.
czyjej?
Jest Prawa i Sprawiedliwości.
Przecież to wy proponujecie w Parlamencie Europejskim.
Ale to niech pan redaktor da dokończyć. To rozwinę tę myśl, naprawdę nie będzie bardzo długa. W kuluarach wielu pisowców mówi tak, trzeba dokonać transformacji energetycznej, tak, trzeba odejść od węgla, tak, trzeba dokonać redukcji liczby samochodów spalinowych. Zgadzają się. Natomiast kiedy wychodzą przed kamery, to mówią nie dla Unii Europejskiej, która brutalnie zakazuje aut spalinowych.
Nie, dobra, ale to wie pan, ale pan to postępuje dokładnie odwrotnie.
No,
Pan mówi tak dla Unii Europejskiej, po czym jeździ dwoma suwami naraz.
jeżdżę rowerem przede wszystkim.
Nie, panie pośle, no to nie wiem po co pan...
Dzisiaj przyjechałem rowerem.
To świetne pytanie. Skoro pan ma stare Subaru, rozumiem, że pan je wymieni na samochód elektryczny.
Samochód się przydaje. Myślę, że jak przyjdzie czas na to, to wymienię je rzeczywiście na samochód.
No ale jak przyjdzie czas? Czyli może pan powiedzieć nam, że...
Myślę, że w 2035 wymienię je na samochód elektryczny.
Nie, dlaczego w 35? Może pan to wcześniej zrobić. Niech pan pokaże, że panu zależy na środowisku.
Jest pytanie, jakie będą konsekwencje tego. Będzie na przykład bardzo dużo.
Panie pośle, sekundeczkę, ale pan, nie proszę się nie gniewać. Ja panu naprawdę pozwolę dokończyć. Jesteśmy w internecie, mam więcej czasu. Tylko proszę odpowiedzieć na to jedno pytanie. Czy pan następny samochód, który kupi profesor Maciej Gdula, poseł Maciej Gdula, to będzie samochód elektryczny?
Pewnie nie, bo nie chcę wydawać tyle. Poczekam, aż stanieją. Ale bo mówimy, panie redaktorze, mówimy o roku 2035.
I to jest, proszę pana, nie, strasznie, strasznie pana lubię i cenię za szczerość, ale primo, pana stać, a po drugie, ja rozumiem, że pan jest oszczędny człowiek, ale kurczę, ale to jest hipokryzja, no czystej wody.
Ale też nie, ale to nie jest tak, że w przyszłym roku jest nakaz kupienia samochodu elektrycznego.
Nie, ale to wy to popieracie.
Mówimy o sytuacji za 12 lat. Ale za 12 lat.
Nie, popieracie już teraz, mówicie o tym, że się dusimy. Więc pan idzie i wspiera manifestacje klimatyczne i co, jeździ pan tak jak Ryszard Kalisz na Marsz Biednych przyjechał swoim Jaguarem.
Ale jeżdżę rowerem, to straszne. Przede wszystkim po mieście poruszam się rowerem. W drugim rzędzie komunikacją miejską, ale komunikacja miejska w Warszawie akurat jest całkiem dobra, w Krakowie jest całkiem dobra.
Bo pan mieszka w centrum, panie pośle, no przecież pan mieszka w samym... Jezu, panie pośle, no dobrze, jeździ pan rowerem, a te samochody to stoją, bo co? Bo je pan lubi, bo lubi pan popatrzeć.
Bo przydają się na przykład, jak jadę do Zachodniopomorskiego, spotkać się z wyborcami w Drawsku Pomorskim, to wtedy jadę moim 18-letnim Subaru.
Czyli pan...
Naprawdę tak jest.
A swoim dużo nowszym Volvo, to gdzie pan jeździ?
To jest samochód żony. Moja żona jest zamożna.
A żona. No żona jest zamożna. To gratulujemy. Znaczy, żeby była jasność. Ja się bardzo cieszę, że lekarze w Polsce są zamożni. Bardzo dobrze. Zasłużyła, nauczyła się, pracuje, ma. To jest pomysł akurat mało lewicowy, ale ja to popieram.
Ale też powiedzmy jasno, po 2035 będą samochody spalinowe, będą jeździć, będą naprawiane.
Tylko nie będzie można rejestrować nowych.
Nie będzie można nowych rejestrować, ale to znaczy, że ale na przykład będzie można wymienić prawdopodobnie w moim Subaru silnik i jeździć nim jeszcze przez 20 lat.
Tak. Znaczy będzie... Pod warunkiem, panie pośle, że pan znajdzie ten silnik, bo może się okazać, że pan...
Nie, nie będzie zakazu produkcji silników. Nie ma zakazu, jest rejestracja całych samochodów na razie.
Panie pośle, ja wiem, czyli będzie można składki robić, to bardzo sprytne.
Mhm. Tak.
Pod jednym warunkiem, że będą jeszcze stacje benzynowe normalne, chyba że obłożycie... Panie pośle, wie pan, jak to się robi. Nie trzeba tego zakazywać. Wystarczy, że obrót paliwami kopalnymi, tak zwanymi, obłoży się takim podatkiem, to wasze fantastyczne pomysły, że się przestanie to komukolwiek opłacać, że litr benzyny będzie kosztował 30 zł, czyli chleb za Tuska.
Tak, tak. Zgoda.
Znaczy w wizji Tuska.
Zgadzam się i dlatego mówię, jeżeli nie będzie alternatyw, które są tanie i dostępne, to sam ten program się wyłoży.
Ale dlaczego nie, panie
W tym sensie, dlaczego? Ale powiem tak, jest różnica między firmami, które są dzisiaj, do których poszedł sygnał. Musicie przechodzić na inne samochody, musicie zacząć je inwestować więcej w badania, w produkcję, musi to tanieć.
pośle, nie, ja stanowczo za dużo gadam, ja przepraszam. To ja zadam pytanie, niech pan odpowie.
No ale powiem, jest różnica między obywatelami, którzy jeżeli nie będzie tych tanich alternatyw, to po prostu wyjdą na ulicę i będą mieli rację.
Nie, ale będą mieli na ulicy, wyjdą na ulicę i nie będą mogli już nic robić, bo wy rozłożycie ręce i powiecie, no przegłosowane.
Ja ich poprę, ja serio to mówię o tej żółtej kamizelce. Nie, ale wciąż mamy politykę demokratyczną i politycy, którzy nie słuchają ludzi, są wykopywani z siodeł.
Już się nie da nic zrobić. Aha. W Brukseli też? W Brukseli też?
W Brukseli, no, w Brukseli też są ludzie wybrani przez obywateli.
W Brukseli. Panie pośle, to co pan... Dobra, panie pośle, dobrze, pojedzie pan do Krakowa. Pojedzie pan do Krakowa, to jest pański okręg wyborczy, tak? Chyba że pan będzie kandydował skądinąd, nie wiem. Skąd pan będzie kandydował?
No, jeżeli będę kandydował, to z Krakowa.
Dobrze, pojedzie pan do Krakowa, spotka się tam z ludźmi. I co im pan powie tam? Co pan powie swoim wyborcom? By w ogóle nie jeździli? Bo po 2035, no bo ich nie będzie stać na nowy samochód? By kupowali tylko elektryczne? Niech się wezmą do roboty i zarobią sobie 100 tysięcy na elektryczne.
Nie, nie.
No nie, to za stówę to jest maleńki dwuosobowy. No, 150 musicie mieć.
Nie, użył pan redaktor tego porównania z telefonami. Gdyby ktoś mi powiedział w 2005, że w 2015 zlikwiduję telefon stacjonarny, to bym się złapał za głowę. Powiedziałbym w życiu, nigdy. Ja uwielbiam te cyferblaty, wystukiwanie i ja po prostu zawsze gadam przez telefon, nigdy.
Tak, tak.
W 2015 po prostu zrezygnowałem, bo były alternatywy. Tanie, dostępne, smartfony były tanie.
Widzi pan, kto podjął decyzję?
I tak samo będzie z samochodami.
Kto podjął decyzję?
Oczywiście jest tak, że ludzie chętniej akceptują zmiany, które wynikają z ich wyboru.
Unia Europejska czy Maciej Gdula? Ich wyborem.
Tak, zgadzam się.
Mało tego. No, a proszę pana, to zróbmy tak, że te samochody elektryczne będą, nie wiem, miały zielone buspasy dla samochodów elektrycznych. Będą miały... Zresztą, wie pan, ja nie chcę wszczynać tej rozmowy, ale skąd ta energia na te samochody elektryczne się bierze, to my wiemy doskonale, ze spalania węgla na razie. Więc...
Dzisiaj tak, oczywiście. Więc
Ale ja wiem, wy wierzycie w to, że wiatrakami opędzicie cały świat. Żeby tylko pan Bóg dobrze dmuchał i fotowoltaiką, czyli że musielibyśmy zmienić klimat.
także fotowoltaiką oraz biogazowniami.
Musielibyśmy mieć jakąś taką wyspą na wiecznym morzu i w dodatku dobrze nasłonecznioną. To wtedy wszystko. Dobra, panie pośle, co pan powie?
Nie jest tak, nie jest tak.
Nie, panie pośle, to jeszcze raz. To jest ostatnie pytanie w tym, to jest pytanie, niech pan powie teraz swoim wyborcom, nawet nie mnie, że tak zrobiliśmy dobrze, my Lewica, głosując za zakazem.
Zrobiliśmy dobrze, głosując za zakazem, bo musimy odchodzić od aut spalinowych i od paliw kopalnych. Ale jeżeli nie będzie tanich alternatyw wobec samochodów spalinowych, tanich aut elektrycznych, dobrego transportu publicznego, to sami staniemy na ulicy i wywalimy te regulacje w powietrze. Taka jest prawda.
Posłuchajcie drugiej wypowiedzi posłanki Lewicy Anny Marii Żukowskiej.
Jak pani z tym żyje? Przyjechała pani do naszego studia prywatnym samochodem, gratuluję, całkiem ładny, całkiem spalinowy. No i jak to jest? Głosujecie za zakazem samochodów spalinowych, mówiąc, że to wszystko zostawia potężny ślad węglowy. Sami jeździcie autami spalinowymi, wsuwacie tropikalne owoce, które żeby się tutaj dostać, muszą pokonać tysiące kilometrów, ślad węglowy zostawiając. Jak to jest?
Tak to jest, że po pierwsze nie wsuwa się tych awokado chyba kilogramami, a jeżeli chodzi o samochody, to bądźmy precyzyjni. Zakaz dotyczy sprzedaży nowych samochodów i oczywiście będzie można używać cały czas tych, które już były kupione.
I będzie jak na Kubie, tak? Że teraz są jeszcze tam samochody z lat 50.
Warsztaty samochodowe moim zdaniem powinny już przewidywać raczej dobry okres w tym czasie, bo ludzie zamiast wymieniać samochody co 2 lata, dwuletni samochód to jest dobry samochód, naprawdę, to jest, nic się jeszcze w nim nie psuje.
Ale nikt nie wymienia w zasadzie samochodów co 2 lata.
Ale rzeczywiście, że wymieniają, biorą w leasingu kolejny, kolejny, to jest totalnie bez sensu i trzeba po prostu, tak jak kiedyś mówiliśmy, o większość słuchaczy tak nie żyje, zgadzam się z tym i większość osób ma używane samochody.
Znaczy mam wrażenie, że większość naszych słuchaczy nie żyje w ten sposób. Mhm.
Używane często też diesle, często
Tak, ale mam pytanie, co pani powie swoim wyborcom? Tak, my, posłowie Lewicy, wspieramy zakaz rejestracji samochodów spalinowych. My uważamy, że powinniście jeździć drogimi samochodami elektrycznymi.
to jest cel, który zamierza osiągnąć cała Unia Europejska, która Fit for 55 dotyczy tego, żeby tę połowę emisji ściąć do 2030 roku.
Ale właśnie dlatego, że wy za tym głosujecie. Za zakazem rejestracji samochodów <laughs> lewicowych, spalinowych, tak.
Nowych samochodów spalinowych, co wymusza już, ale nawet Ferrari będzie, już pracuje nad wszystkimi, a chodzi o to, że mówimy oczywiście o luksusowej marce, tylko pamiętajmy, że te kwestie technologiczne idą z góry.
Spalinowych była w Polsce tylko lewica. Ja rozumiem, że panią interesuje co Ferrari.
Nie, zupełnie mnie nie interesuje Ferrari. Interesuje mnie to, że wymyśla się silniki, które będą coraz tańsze, silniki elektryczne.
Mhm. Czy uspokoiła pani posłów lewicy, drodzy posłowie lewicy, Ferrari też będzie elektryczne?
I mam nadzieję, nie, tak nawiasem to akurat była głupota, bo tutaj specjalnie wymieniłam tę markę, ponieważ lobbyści włoscy sobie zagwarantowali w pierwszej odsłonie tej historii wykluczenie tej marki z tego Fit for 55, ale to była tak totalna głupota, że jestem temu przeciwna.
Nie, pani poseł, sekundkę. Ja wiem, że możemy, pani poseł, ja wiem, że możemy długo, ale zupełnie poważnie. Nie widzi pani tutaj jakiejś no, piramidalnej hipokryzji z waszej strony?
Ale my musimy coś zrobić, musimy podejmować kierunkowe zmiany po to, żeby zatrzymać ocieplenie klimatu.
No to dlaczego sami na początku nie zaczniecie od siebie?
Ale jeszcze nie ma tych tańszych elektrycznych samochodów.
Ale niech pani zacznie od siebie.
Ja wiem, że kiedy one nie będą,
Niech pani przestanie jeść mięso, niech pani przestanie jeść tropikalne owoce, przestanie jeść, latać samolotem.
to jak pan skończy, to ja wtedy się odniosę.
No, naprawdę, no co w tym złego?
Myślę, że mało akurat latam samolotem. Natomiast no, mam samochód, który cały czas spłacam, jest samochodem benzynowym. Jestem w takiej sytuacji jak wiele Polek i Polaków, którzy mają auta. Oczywiście nie wszyscy mają auta i powinniśmy korzystać jak najwięcej z innych form transportu,
Mówi Anna Maria Żukowska, która sobie kupiła jednak samochód, a nie rower.
która dużo jeździ po Polsce i uważam, że samochody elektryczne zastąpią samochody spalinowe.
Jasne. Pani poseł, porozmawiamy o tym w RMF24 i w Indery.pl.
Jeżeli to się, tak, porozmawiamy o tym na pewno w 2030 roku.
Porozmawiam już za chwileczkę.
Jeżeli to się nie zdarzy, to na pewno ten okres zostanie przesunięty.
A teraz państwu dziękuję serdecznie w Radiu RMF i życzymy miłego dnia. Pani poseł, bo ja już to słyszałem. Ja to słyszałem z ust posła Gduli, który ma dwa suwy, ale też oczywiście popiera jak najbardziej jazdę samochodami elektrycznymi. I on mówi tak, jakby się okazało, że to nie działa, że te samochody elektryczne są drogie, to ja będę pierwszy protestował. Że to jest coś, przy czym mi ręce opadają, no bo najpierw głosujemy za czymś, a później mówimy, może to nie będzie działało, może to będzie złe, ale wtedy będziemy protestować. Przecież rozsądny człowiek, a posłowi Gduli niepodobna odmówić inteligencji, wie przecież, że wtedy to on sobie może co najwyżej poprotestować. Może się nawet farbą oblać i przykuć do jakichś fantastycznych drzwi. I to jest wszystko, co wtedy będziecie mogli zrobić. Czy pani naprawdę nie widzi, że to jest Że to jest szaleństwo. Że tak naprawdę trzeba, nikt nie mówi, nikt, że trzeba spalać węglem same tam jakieś suwy, wielkie silniki sześciolitrowe, wszystko niech tam się kopci. Nie o to chodzi, tylko wy chcecie wylać dziecko z kąpielą.
Nie, myślę, że muszę uspokoić wiele naszych słuchaczy i słuchaczek. Będzie można dalej jeździć samochodami. Naprawdę, również spalinowymi. Tylko chodzi o to, żeby przestać produkować już w pewnym momencie te samochody paliwowe.
Tak, tylko wie pani, ile będzie kosztował litr benzyny? Pani tego nie wie, bo będzie wprowadzony podatek, bo będzie wprowadzony już teraz podatek i wie pani, kto za tym głosował? No niech jak pani myśli. Posłowie jakiej partii głosowali za wprowadzeniem specjalnych podatków na paliwo? Posłowie Lewicy, podpowiem. Otóż głosowaliście teraz za Fit for 55, który nakłada podatki w zasadzie na wszystko, wszystko co emituje gazy cieplarniane. A emituje oczywiście paliwo, prąd będzie droższy, no bo wiadomo, emisja gazów. Mało tego, pani czynsz będzie wyższy.
Ale Polska na tę transformację energetyczną ma zagwarantowane najwięcej środków ze wszystkich państw Unii Europejskiej.
Proszę pani, nie ma, znaczy te pieniądze, to są pieniądze z naszych własnych kar, które będziemy płacić.
I my musimy coś zrobić, chyba że
To się nijak nie zbilansuje.
to nie płaćmy kar, tylko myślmy też o tym, czy chcemy doprowadzić do takiej sytuacji, że w krajach południa będzie tak gorąco, że ludzie będą migrować na północ, w tym do naszego kraju, i to będzie niespotykana skala.
No. Opłat środowiskowych, ma pani rację, to nie są kary. Proszę pani, 190 miliardów euro. 190 miliardów euro, więcej niż cały KPO. Tyle nas będzie kosztowało Fit for 55. Według wyliczeń nie działaczy Solidarnej Polski czy tam Suwerennej Polski, tylko według działaczy, według, przepraszam, analityków Banku PKO SA, których to wyliczeń nikt nie podważył.
A ile będzie nas kosztowało to, jeżeli nie zatrzymamy zmian klimatycznych? Nas w skali całego świata, całej Europy.
Wie pani, ile to jest Unia Europejska w skali świata?
I co my będziemy wtedy robili, kiedy zamiast, nie wiem, 20 tysięcy osób, które próbują pokonać Morze Śródziemne rocznie średnio, będzie to 2 miliony na przykład, albo więcej.
Wie pani, jak to wygląda na mapie? Mhm. Skoro się pani tak troszczy o ruch migrantów, to pani uważa, że...
Troszczę się także o Europę, bo tyle osób po prostu gdzieś trzeba będzie rozlokować.
Pani poseł, zaraz, sekundkę, a to trzeba być pani poseł, a to odwagi.
Albo po prostu zróbmy coś wcześniej.
Czy pani jest odważną kobietą?
Zależy kiedy, mówiąc szczerze, nie jestem hipokrytką.
To ja proponuję, wie pani, ja nie proponuję w tej chwili żadnych aktów heroicznych.
Staram się, ale nie zawsze mi wychodzi.
Niech pani powie swoim wyborcom, tak, moi drodzy wyborcy, ja uważam, że powinniście płacić większe podatki, że powinniście płacić więcej za benzynę, że powinniście płacić więcej za prąd, że powinniście więcej płacić za wszystko de facto, no skoro prąd i benzyna będzie droższa, to i transport i ceny żywności będą wyższe, a wszystko dlatego, że wierzę w to, że wtedy ślad węglowy będzie mniejszy i klimat się poprawi.
Na dzisiaj to już ostatnia wypowiedź posła Lewicy, który podczas wystąpienia w radio zostaje zapytany, dlaczego niektórzy posłowie Lewicy posiadają nawet po kilka aut spalinowych.
Szymon pyta, dlaczego posłowie Lewicy posiadają czasem po kilka samochodów spalinowych, wyjeżdżają pełną kilometrówkę, która jest większa od równika ziemi oraz zatrudniają pracowników biur poselskich na umowy zlecenie. To czy to jest niekonsekwencja, czy hipokryzja?
Posiadają, bo posiadają, jeżdżą, bo jeżdżą, widocznie potrzebują.
Dziękuję, że wytrwaliście do końca filmu. Jeśli podobał wam się mój film, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Dajcie znać, co sądzicie o filmie i czy lewica to rzeczywiście hipokryci, a może podobają wam się ich poglądy. Do zobaczenia!